O sześć centymetrów, ponieważ w tej chwili mamy podane, że jest to około siedemset sześćdziesiąt cztery centymetry, natomiast na godzinę ósmą to było siedemset siedemdziesiąt. Jeżeli chodzi o Toruń, to jest osiemset dwadzieścia trzy centymetry, o godzinie ósmej to było osiemset dwadzieścia dziewięć. Jeżeli chodzi o Fordon, to jest siedemset dziewięćdziesiąt osiem centymetrów, o godzinie ósmej to były osiemset trzy centymetry, czyli jak gdyby zauważamy, że ta fala już tutaj przeszła przez ten rejon i zauważamy spadki, jeżeli chodzi o poziom tej fali na terenie tutaj Torunia, Włocławka i Bydgoszczy, czyli tutaj Fordonu. Natomiast jeżeli chodzi o tereny, gdzie ta fala dochodzi, jest delikatny wzrost, ponieważ w Chełmie to są w tej chwili osiemset czterdzieści cztery centymetry, a w Grudziądzu osiemset trzydzieści trzy centymetry. Dla porównania na godzinę ósmą to w Grudziądzu jest to o dziesięć centymetrów więcej. Jeżeli chodzi o Chełmno, to jest o trzy centymetry więcej, czyli zauważamy, że w tamtym rejonie po prostu teraz idzie ta maksymalna, najwyższa fala. Natomiast jeżeli chodzi o pozostałą część województwa, zauważamy no, w ciągu tych dwóch i pół godziny jednak dość znaczący spadek, bo jednak te kilka centymetrów i sądzimy, że mamy taką nadzieję, że ta sytuacja już będzie teraz się poprawiać, jeżeli chodzi o, o poziom wody, w, zwłaszcza tutaj w tym rejonie Włocławka, Torunia i Fordonu.
A zrzuty z Włocławka są stabilne już tam są stosunkowo, ale zwiększone.
Zrzuty są w tej chwili nawet zmniejszone, ponieważ my jest, w tej chwili zostało to obniżone do takich stanów, że jesteśmy w tej chwili, możemy przyjąć jeszcze, jeszcze dużo, dużo wody i jesteśmy zabezpieczeni tutaj od tej strony. Nie musimy już tyle zrzucać po prostu na Włocławek. Czyli na Włocławku w tej chwili nawet zmniejszono zrzut wody w porównaniu z tym, co na przykład było wczoraj. Niezmieniony, natomiast jeżeli chodzi o Smukałę, to tutaj mamy na razie, na razie wzrosty. Czyli są to wzrosty, ale nie są to wzrosty jakieś gwałtowne i bardzo duże, jest to zaledwie kilka centymetrów. Od jednego, dwóch do trzydziestu centymetrów, jeżeli chodzi o te, o te zbiorniki wodne, bądź też utrzymuje się poziom, poziom stały, tak jak, jak na przykład w D A, to jest, to, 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 to jest tutaj na razie poziom dość dobry, Drwęca niewielkie tylko wzrosty. Także
Panie wojewodo, ale pan mówi y, o Smukale, tak? Że tam rośnie stopniowo, a w, y, to jednak nie ma takiego bezpośredniego przełożenia na, na Brdę, na przykład tutaj w centrum miasta, bo tutaj ten poziom jest jednak zdecydowanie niższy niż na przykład w Smukale, prawda?
tak. Mhm, mhm.